Moje serce wybrało ciebie, związek z dość parą minęło wiele nocy i dnia, ty wciąż mi się śnisz. Moje serce puste, gdy nie ma cię przy mnie w dzień. Zbliżyłyśmy się coraz bardziej, jak i miłość połączył wtedy nas. Ta noc nie była jedną nocą, która nas łączyła. Przepraszam, skarbie, że złamałam serce twe, nie szkoda mi moich łez. Poznałam kobietę, tą jedyną miłość w życiu, tak. To ty byłaś tą drugą połówką mego serca, razem tworzyłyśmy jedność. Byłaś dla mnie kimś. Miałeś w sobie to coś. Ty byłaś dla mnie bezcennym skarbem. Najdroższa, teraz jesteś tak daleko, gdzie? Nie wiem, co mojej księżniczki bardziej się. Kocham cię, czy tego chcesz, czy nie. Właśnie zdałam sobie sprawę, że ty byłaś tą jedyną kobietą, której szukałam ja. Gdzie jesteś? Spoglądam w niebo i tak jak spojrzałam w oczy twe blask najjaśniejszych gwiazd. Widziałam w nich co dzień. Wierzę, że nadejdzie ten dzień, gdy wrócisz do mnie. I wtedy swe serce też złamałam. Było złamane tak jak twe najdroższe. Życie byłaś mym. Teraz w samotności wyrywam gorzkiego bólu łzy. To ciebie pokochałam i nawet nie spojrzę na inną przenigdy. Ty jesteś ideałem kobiety mym. Zostało mi żal po stracie mojej ukochanej. Codziennie wyrywam przez ciebie łzy. Znalazłaś we mnie miłość, znalazłam miłość w tobie. Poznałam ciebie, dziewczyno marzeń snów. Żałuję, że sprawiłam przykrość ci. Czuję twą obecność na ramionach dłoni twych. Kochanie, może jeszcze do mnie wrócisz. Może wybaczysz mi. Zastanawiam się, jaka byłam głupia, że zraniłam to serce, które kochało mnie. Sama wśród pamięci wyrywam kolejną łzę. Poznałam kobietę, tą jedyną miłość w życiu, tak. To ty byłaś tą drugą połówką mego serca, razem tworzyłyśmy jedność. Byłaś dla mnie kimś. Miałeś w sobie to coś. Ty byłaś dla mnie bezcennym skarbem, najdroższym. Teraz jesteś tak daleko, gdzie? Nie wiem, co mojej księżniczki obardziej się. Kocham cię, czy tego chcesz, czy nie. Właśnie zdałam sobie sprawę, że ty byłaś tą jedyną kobietą, której szukałam. Ja, gdzie jesteś? Spoglądam w niebo tak jak spojrzałam w oczy twe, blask najjaśniejszych gwiazd. Widziałam w nich co dzień. Wierzę, że nadejdzie ten dzień, gdy wrócisz do mnie.